Hello, hello! Dziś temat szczególarzy, wypatrywania, wynajdowania szczegółów, ponieważ osoby wysoko wrażliwe takie właśnie są. Dla nas jest to normalne. Mówię dla nas, ponieważ też jestem osobą wysoko wrażliwą. Nazywam się Paulina Lupa i mówię tu z własnego doświadczenia, z różnych przeczytanych publikacji, z filmików, z weryfikowania tych informacji oraz e, od innych osób, ponieważ w Poznaniu organizuję spotkania z osobami O W W czy też W W O na żywo. <laughs> No i co z tymi szczegółami? Jesteśmy ogromnymi szczególarzami, widzimy więcej. Ja chyba jeszcze przez swoje nazwisko jako Lupa bardziej powiększam i jeszcze więcej widzę. Tak więc hmm, fajnie. Jest to po-, pomocne, ale też może być dla nas wrogiem, ponieważ wiele rzeczy wtedy mamy problem z ukończeniem, no bo jak tu, jak tyle szczegółów widzimy i robimy jakieś zadanie, no to tak można, wiecie, w nieskończoność te szczegóły widzieć i widzieć, poprawiać i i tak dalej, i tak dalej. O perfekcjonizmie, kochani, to inny filmik, poszukajcie. <laughs> W każdym bądź razie ta szczegółowość nam pomaga, ale też ogromnie przeszkadza, jeśli jest tego za dużo. No i teraz na tle osób, e, niewysoko wrażliwych, to nie znaczy, że gorszych czy lepszych, tylko po prostu innych, ponieważ mamy inny gen. E, oni tak działają powierzchownie, szybko, e, wiecie, pobieżnie o zrobić, a nawet nie zrobić i machnąć ręką na to, okej, a my jak się zabieramy, to z każdej strony trzeba to obejrzeć, sprawdzić, zobaczyć w te szczegóły, ta analiza nam tam, wiecie, wiecie, szu, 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 jeszcze bardziej, <laughs> bardziej kręci. Także przyjrzyj się temu, czy jesteś osobą taką właśnie szczególastą, szczegółową, te szczególiki cię interesują albo tobą rządzą. Już sam fakt wiedzy na ten temat, że tak jest u osób wysoko wrażliwych, już daje pewne rozwiązanie, bo zauważenie tego to jest połowa sukcesu. A później przyjrzenie się tym nawykom szczególarstwa, przyjęcie, okej, jesteście, ale czy mi pomagacie, czy mi przeszkadzacie?
No i teraz będzie można coś dalej zrobić, bo w pewnych sytuacjach, jak widzimy się z osobą wysoko wrażliwą inną, te szczegóły, kiedy przeżywamy pewne rzeczy, też widzimy, tu kwiatek rośnie. Och, wczoraj widziałam taką, takiego jednego maka. I szłyśmy z moją mamą, też wysoko wrażliwą. No i ten mak nas tak urzekł. No i też już jakieś szczeg- szczególarstwo, nie? Ktoś inny w ogóle by tego nawet nie zauważył. Przynajmniej osoba niewysoko wrażliwa. Czy na przykład jest to już w tej negatywnej fazie, gdzie ubierasz się na przykład na imprezę i ciągle widzisz te szczegóły, że tu nie pasuje, tam nie pasuje i nie możesz wyjść po prostu z tego domu, a już, już jesteś spóźniona, tak? Więc przyjrzyj się po prostu tym szczególatorskim tematom, czy ci pomaga, czy w ogóle są, a na pewno są. I czy ci pomagają, czy ci wspierają, czy jednak ci przeszkadzają w życiu. No ale pamiętaj, że jeśli te, co przeszkadzają, to zawsze można coś z nimi zrobić. Można po prostu z nimi pogadać. Można zauważyć, że w danym momencie coś takiego się dzieje i odpuścić, nauczyć się żyć z mniejszym, z mniejszą ilością tych szczegółów. Czasem mówię, że uczę się od wysoko wrażliwych trochę tak pobieżniej, bardziej pobieżniej, żeby to mnie właśnie nie męczyło. Także wiedza, te różnice dają, dają mi bardzo dużo informacji, ale też mogę nie tylko o sobie się nauczyć, ale mogę się od nich wziąć trochę e, i przystosować trochę do, do swojego życia, e, żeby mnie właśnie coś nie zżerało. A z drugiej strony, że jak się spotykam z osobami niewysoko wrażliwymi, e, to wiem, żeby kogoś nie denerwować, żeby może trochę ukryć, a z drugiej strony zagrać, grać w ich grę, ponieważ my mamy tą zdolność zrozumienia, tak, tej całej sytuacji, tych różnic, no to gram w tą grę i po prostu staram się wtedy, um, może nie, że robić coś przeciwko sobie, że oj, teraz tutaj tych szczegółów nie, nie będę widzieć albo nie wiem, będę siebie z tego powodu karać albo besztać. Nie, nie, tylko widzę swoje, mogę po prostu na ten temat nic nie wspominać. Ja widzę, ale to nie znaczy, że muszę innych tą moją uwagą czy widzeniem zajmować. I bardzo to pomaga w kontaktach. Wtedy możemy się bardziej dogadać.
Już wtedy nie jestem uważana za osobę dziwną, nielubianą, a po co się z nią widzieć? Tak, także po prostu jakoś łatwiej wtedy w tym życiu jest. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, no to poproszę o serduszko. A jeśli chcesz słyszeć więcej, to naciśnij, subskrybuj, żeby Ci nie uciekły te filmiki. No to do zobaczenia. Pa!